Moszna dwa tysiące czternaście, październik. Łabędzie latoś obrodziły w Mosznej. Jeden taki duży ojciec, zaraz mi aparat wytrąci z ręki, zaraz się rzuci na mnie. Ja też jestem. Jakie ładne ma potomstwo. Proszę, dorodne córki i syny. Król łabędzi. Ludwik drugi Wittelsbach pewnie. Zaraz przyniosę wam cały chleb, to se pojecie na śniadanie. A na razie ładne zdjęcia będą. Huknie czy nie huknie? A. Takie w Mosznej są łabędzie. A. Ładne. Idę po, po, po śniadanie swoje wam przyniosę zaraz, koledzy. Bardzo ładnie. Tata się sprawuje. Takie córy ładne, no proszę. To nawet na Alpensee nie ma takiej ładnej rodziny. Październik dwa tysiące czternaście. Moszna.